Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Tegoroczne obchody rocznicy powstania Solidarności obchodzone są pod hasłem „To nam się udało”. To hasło bardzo mnie zirytowało i powiem, dlaczego to nam się nie udało, przypomnę, dlaczego to nam się nie udało i przypomnę parę faktów z tamtych dni, które albo się już ich nie pamięta, albo nawet w ogóle o nich się nie wie. No po pierwsze Wałęsa. Już w 80 roku miałem olbrzymi dystans do Wałęsy. Po pierwsze, znaczy dochodziły, jak byłem działaczem opozycyjnym, to dochodziły do mnie różne negatywne informacje o nim, no ale to już mniejsza. Później zaczął się strajk w stoczni i gdy Wolna Europa zaczęła w kółko powtarzać, że niech nikt nie strajkuje, strajk w Stoczni Gdańskiej wszystko załatwi i od czasu do czasu dosyć często puszczali wypowiedź Wałęsy na ten temat, że ja wszystko załatwię, no to było dla mnie pytanie, dlaczego Zachód, Wolna Europa, Amerykanie, służby specjalne, bo to one stały za Wolną Europą, tak stawiają na Wałęsę. Później Wałęsa przerwał strajk. Przerwał strajk bez żadnych umów, bez żadnych warunków. Stoczniowcy zaczęli opuszczać stocznię i w bramie zatrzymała ich Anna Walentynowicz, krzycząc: wracajmy. Nic nie załatwiliśmy, trzeba załatwić to, co trzeba. No i stoczniowcy zaczęli wracać, no to wrócił i Wałęsa i znowu stanął, tego nie rozumiem, na czele strajku. Już powinien być wyeliminowany. I później 1 września 1980 rok zwalniają wszystkich więźniów politycznych, całe kierownictwo KPN oprócz mnie zostało aresztowane. Ja nie zostałem aresztowany, bo z narzeczoną ukrywałem się w górach przez całe wakacje i część września, bo dopiero na studia się rozpoczynały w październiku. No więc 1 września wszystkich wypuścili, ale zaraz aresztowano Leszka Moczulskiego. No i był więzień polityczny. KPN żądał, żeby Solidarność stanęła w obronie Moczulskiego. Na posiedzeniu tych władz Solidarności wystąpił mecenas Siła-Nowicki i powiedział, że no nie wiemy, jakie są zarzuty, jak się rozpocznie proces sądowy, jak go skażą, to to staniemy w jego obronie. I na tej zasadzie Moczulski siedział bodajże 6 lat. Prawda? Ale myśmy rozrzucali takie ulotki. Dzisiaj Moczulski, jutro Wałęsa, pojutrze ty, co się dokładnie sprawdziło. Także od początku Solidarność za sprawą Wałęsy była bardzo ugodowa wobec komunistów. Bardziej byli przerażeni niż pewni swojej siły. Ale uświadommy sobie, pewnie większość tego nie wie, w jaki sposób powstała Solidarność. Wałęsa po zakończeniu strajku krzyczał, że nie należy zakładać jednego związku zawodowego, bo taki zostałby infiltrowany przez Służbę Bezpieczeństwa, tylko trzeba zakładać małe zakładowe związki zawodowe. Na tej zasadzie KPN założył jeden silny związek bodajże w Siedlcach. Tych związków zaczęło powstawać sporo, ale kierownictwo KPN doszło do wniosku, że no nie, to tak nie może być, trzeba założyć jeden związek zawodowy. I pojechali do Jastrzębia Zdroju i tam rozmawiali z przywódcami strajku. No i tamci doszli do wniosku, że KPN ma rację, że trzeba zakładać jeden ogólnokrajowy związek zawodowy. I wtedy delegacja pojechała do Szczecina, tam były rozmowy z komitetem strajkowym i też Szczecin doszedł do wniosku, że trzeba zakładać ogólnopolski związek zawodowy i podjęto decyzję, że będzie się nazywał Solidarność i będzie miał siedzibę w Szczecinie. No i ta decyzja miała być ogłoszona następnego dnia i wtedy wieczorem czy w nocy Wałęsa ogłosił powstanie Związku Zawodowego Solidarność i wszyscy dochodzili, próbowali dojść, jak to się stało, jak możliwy jest taki zbieg okoliczności, dlaczego Wałęsa zmienił zdanie. No i wszystko wynikało, znaczy wszystkim wynikał jeden wniosek, że po pierwsze, no Wałęsa chciał przejąć władzę, nie chciał jej tracić, a po drugie, że został poinformowany o takim zagrożeniu jak powstanie Związku Zawodowego Solidarność z siedzibą w Szczecinie i SB chciało, żeby na czele związku, jeżeli już musiał powstać, stał Wałęsa. Jeszcze trzeba wrócić trochę w przeszłość, to znaczy do lipca 1980, kiedy robotnicy, stoczniowcy zdali sobie sprawę, że potrzebują jakichś doradców, jakichś ludzi z wyższym wykształceniem, którzy by coś wiedzieli. No i zaczęli się zwracać właśnie do KPN-u, do różnych opozycjonistów i komuniści mówili, stawiali weto. Nie, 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 nie.
I zgodzili się dopiero, albo sami podpowiedzieli, tego już nie pamiętam, na Mazowieckiego, Kuronia, Michnika i tak dalej. No i pamiętam wypowiedź Leszka Moczulskiego, że on nie będzie mył naczyń w stołówce stoczniowej, no bo ci doradcy stosowali taki PR, że i Kuroń, i Michnik myli talerze dla stoczniowców, żeby mogli zjeść na czystych, czystych talerzach. No i później się zaczęło, prawda? I kluczowym momentem był marzec 1981, kiedy te wydarzenia w Bydgoszczy, pobicie działacza, różne inne wydarzenia w całej Polsce spowodowały, że Solidarność, władze Solidarności podjęły decyzję o strajku generalnym. Przygotowano ten strajk generalny, to było wielkie wyzwanie logistyczne, bardzo długo to trwało. I Wałęsa został wysłany do Warszawy na rozmowy z władzami i podczas tych rozmów miał prawo odwołać strajk w wypadku, gdyby komuniści zgodzili się na wszystkie postulaty związkowców. Te postulaty nie były jakieś szczególnie ostre. Już też nie pamiętam w tej chwili, jakie one były. No i komuniści się nie zgodzili na te postulaty, a Wałęsa tylko przesłał informację, odwołujemy strajk. I strajk został odwołany. I później wszyscy byli zszokowani, że zostali oszukani, prawda? Że Wałęsa wszedł w jakiś układ z komunistami, czy poddał się komunistom. I dla mnie szokiem było, kiedy Wałęsa wygrał kolejne wybory na przewodniczącego Solidarności. Byłem pewny, że on już nie ma żadnej szansy, że się całkowicie skompromitował. Dlaczego był wciąż na górze? Tego nie rozumiem do dzisiaj. No i potem był stan... No i gdyby w marcu został ogłoszony strajk generalny, to wszyscy członkowie Komisji Krajowej Solidarności mieli w ręku taką broszurę, taką rozprawę Leszka Moczulskiego pod tytułem Rewolucja bez rewolucji. Ona powstała w 1979 roku i opisywała właśnie taką sytuację, że tylko ta sytuacja została opisana w ten sposób, że tworzy się strajk generalny, komuniści wyprowadzają wojsko na ulicę, wprowadzają policję, milicję, przepraszam, i wojsko do zakładów pracy. No i co wtedy? No i W rewolucji bez rewolucji czytamy, wtedy ludzie opuszczają pokojowo zakłady pracy, udają się do swoich domów, wiedząc jedno, że opuszczą te domy w momencie, kiedy komunizm przestanie istnieć, kiedy komuniści oddadzą władzę. Rewolucja bez rewolucji. I to było do wykonania w marcu, bo komuniści byli zupełnie nieprzygotowani do tej sytuacji, dopiero się przygotowywali i no, gotowi byli 13 grudnia 1981, a to był marzec 81 i oni byli w lesie z tym przygotowaniem, ale i tak jakby nawet się przygotowywali, to jakby nikt nie opuścił mieszkań, no to co mogliby zrobić? Wyciągać za głowę pracownika za pracownikiem z mieszkania i co? I ogłaszać, że oni siedzą w więzieniu, że są bici, że jak inni nie wrócą do pracy, to też będą siedzieć w więzieniu, będą bici. Trochę bez sensu. Tym bardziej, że trzeba pamiętać, że taki strajk generalny, generalny, gdzie ludzie siedzieliby w domach, to by skutek był taki, że wszystko by przestało działać, łącznie z prądem, wodą, telefonami i tak dalej, bo to wtedy była taka solidarność, że praktycznie 95% polskich pracowników by w tych domach było. No, Solidarność się na to nie zdecydowała. Brak odwagi, brak widzenia przyszłości. No i później stan wojenny, później usilna praca służb specjalnych komunistycznych nad rozbiciem wszelkich środowisk opozycyjnych, w tym też Solidarności. Później okrągły stół kompromitujący, przerażający okrągły stół z Kościołem, który w wyniku tego okrągłego stołu obiecał zaakceptować okrągły stół z opozycją, a za to dostał tysiące profitów, które zostały zapisane w specjalnej ustawie, chyba ostatniej ustawie, którą przyjął Sejm PRL-owski, ostatni Sejm PRL-owski w maju 1989 roku. No i umowa okrągłego stołu, która, no wiadomo, z niej, wiadomo już było, że nic z tego nie będzie, że przegraliśmy. Wiadomo było, że od roku 80 do roku 89 komuniści przygotowywali się do przekazania, powolnego przekazania władzy, czyli wprowadzali wszędzie służby specjalne, Wprowadzali swoich zaufanych na różne kierownicze stanowiska wszędzie, w gazetach i tak dalej, bo wiedzieli, że później ci, co stoją na czele danej instytucji, to ta instytucja przejdzie w ich ręce. Dogadywali się z Zachodem. To trwało tyle lat, dlatego ja to pisałem w jednej z książek o masonerii, że gdyby w 1981 Polska odzyskała niepodległość, a było to możliwe, to mogłaby budować nową gospodarkę samodzielnie, dlatego że koncerny nie były absolutnie gotowe do wejścia do Polski. Niektóre w ogóle jeszcze nie istniały jako koncerny, na przykład te wszystkie wielkie sieci handlowe jeszcze nie były sieciami, nie były zdolne wkroczyć do Polski. No i później no, przychodzi ten kompromitujący, żałosny Sejm Zdrady, w którym 65% mają komuniści i umowa mówi, że prezydentem ma zostać Jaruzelski. I ten Sejm Zdrady nie wybiera Jaruzelskiego na prezydenta. Już tu mogła być jakaś kolejna zmiana, ale niektórzy, już nie będę wymieniał nazwisk tych ludzi, niektórzy posłowie ze strony Solidarności, notabene zasłużeni dla Polski, ale myślący w taki sposób, że no komuna ma wielką siłę i z nią nie należy walczyć. Oni sami głosowali za Jaruzelskim, bo za Jaruzelskim nie głosowali komuniści. Czyli mamy prezydenta komunistę, który pilnuje, żeby interesy komunistów zostały zrealizowane, żeby nie było dekomunizacji, żeby nie było wychwytywania, potępiania agentów SB. To też była taka no, patologiczna sytuacja, że społecznie, medialnie potępiało się agentów SB, a nie potępiało się SB, który tych ludzi zaszantażowali, zniszczyli moralnie, zrobili z nich swoich donosicieli. No i później komuniści, którzy przejęli gospodarkę, znaczy mieli ją jako państwo, teraz mieli ją prywatnie i tę gospodarkę zaczęli wyprzedawać Zachodowi, wyprzedawać za bezcen. Każdy mógł coś kupić za bezcen, ale w istocie było tak, że kupowali to sami komuniści i to oni, pamiętajmy, że to oni wprowadzili Polskę do Unii Europejskiej. Polska wyszła ze Związku Socjalistycznych, z wpływów Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich Weszła pod wpływy Związku Socjalistycznych Republik Europejskich i utraciła chwilową niepodległość błyskawicznie. Stała się kolonią, zaczęła być niszczona, społeczeństwo zaczęło być atomizowane, nie pozwolono na powstanie autentycznej klasy średniej, zaczęto podnosić niby dobrobyt, ale w taki sposób, że równać, jak w komunizmie, a zarazem utrudniać, często wręcz uniemożliwiać, żeby powstawały polskie przedsiębiorstwa. Większość polskich przedsiębiorstw, no to są przedsiębiorstwa byłych komunistów albo słupów, a za tym stoi Zachód. No i oczywiście są też bardzo bogaci ludzie, którzy gdzieś przy okazji psim swędem w sprzyjających okolicznościach no, stali się bardzo bogatymi ludźmi, ale zauważmy, że te elity finansowe nie służą Polsce, nie widać ich w działalności społecznej, nie widać ich w działalności politycznej, a jak się przyjrzeć bliżej, to się okazuje, że są powiązani albo z Lewicą, albo z Platformą Obywatelską, prawda? Właściciel InPostu, drobny przykład, zaczynał rozkręcać ten interes dzięki Platformie Obywatelskiej, która dała mu możliwość, dała mu monopol na różnego typu przesyłki listowe i to spowodowało, że mógł zbudować genialnie już taki wielki koncern jak InPost. Także to nam się nie udało. I na pytanie, dlaczego nam się nie udało, odpowiedź, no jest wiele odpowiedzi, prawda? Kwestia, szukam słowa, skandalicznego zachowania Kościoła, który nie stanął po stronie narodu, tylko dał się kupić. To jest kwestia całego społeczeństwa. Społeczeństwa z przetrąconym kręgosłupem. Ten kręgosłup przetrącono za czasów stalinizmu, później lata 60. nasza mała stabilizacja i ta nasza mała stabilizacja została do 89 roku. Nic, co może czymkolwiek grozić, nic niebezpiecznego, żeby było jak najciszej, najspokojniej. Minimum. Minimum dostaniemy, będzie dobrze. Prawda? Gdyby w latach 80., powiedzmy w 89. były elity opozycyjne, prawdziwe, polskie, narodowe, mężowie stanu, to by powiedzieli komunistom, oddajcie władzę natychmiast, natychmiast, macie na to 24 godziny, inaczej przejmujemy tą władzę siłą. Chodziło też o te wszystkie archiwa, na które komuniści systematycznie niszczyli w latach 80., co później miało ważne skutki, do dzisiaj ma ważne skutki.
I ci z Solidarności, ci z opozycji tej korowskiej, oni krzyczeli, nie chcemy przelewu krwi, nie, trzeba się dogadać, najważniejszy pokój. Kościół tu przyklaskiwał, bo miał w tym swój interes. Czy byłby przelew krwi, gdyby tak powiedziano komunistom, macie natychmiast oddać władzę w ciągu 24 godzin? Nie sądzę. <clears throat> Nie sądzę. Komuniści nie byli głupi. I wiedzieli, że jeżeli zaczną w tym momencie strzelać do ludzi, jeżeli będą ofiary, to oni nie będą mieli już co szukać w Polsce i wtedy będzie dekomunizacja, wtedy będzie deubekizacja, wtedy będą musieli uciekać samolotami z Polski, będą musieli tracić swoje majątki tu w Polsce, których nie da się wywieźć, prawda, ziemi, domów i tak dalej. A liczyli na to, że pół Polski przejmą. Także myślę, że komuniści by nie strzelali, może parę strzałów by było, może dwie, trzy osoby by zginęły, ale nawet to nie sądzę, bo gdyby, powtórzmy, zaczęła się jakaś krwawa jatka, to historia Polski potoczyła się by w zupełnie innym kierunku, a ślad po komunistach by zaginął, dokonano by dekomunizacji wszędzie, na przykład bardzo ważne na wyższych uczelniach, prawda, bo te wyższe uczelnie cały czas kształcą lewaków i libertynów, prawda, bo między lewakiem a libertynem tak naprawdę dużej różnicy nie ma. Więc to nam się nie udało. Nie udało nam się, bo nie mieliśmy elit, bo nam wykończono elity, bo ci, którzy uchodzili za elity, nas zdradzali, bo zdradził nas Kościół. I nie udało się nam, bo nie mieliśmy polskiego ducha. Straciliśmy polskiego ducha, bo nas wynarodowiono. Pytanie, które jest sensowne w odniesieniu do 89 roku i 2025 roku, czy naród polski jeszcze istnieje? Ja bym powiedział, że szczątkowo. Została idea. I jeżeli odbudujemy tę ideę, jeżeli odtworzymy naród polski, to dopiero wtedy Polska stanie się Polską, odzyska suwerenność, odzyska niepodległość i uzyska naprawdę dobrobyt. Dobrobyt, wolność, sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.